Witam Państwa serdecznie w odcinku, w którym zaprezentuję, w jaki sposób zmontować, zlutować zestaw typu kit dostępny w naszym sklepie internetowym gotronik kropka p l pod symbolem katalogowym B T E siedemset siedemdziesiąt dziewięć. Po poprawnym zlutowaniu, zmontowaniu otrzymamy dwukanałowy generator szumu białego, który można zastosować w wielu dziedzinach, między innymi podłączyć bezpośrednio wyjście do słuchawek i stosować w celach terapeutycznych lub korzystając z tego oto wyjścia jako generator szumu białego do zastosowań w elektronice. Zestaw składa się z płytki drukowanej oraz wszystkich elementów elektronicznych potrzebnych do zadziałania tego układu. Płytka drukowana jest, jest to płytka dwustronna z metalizacją otworów. Jak widzimy, jest w pełni profesjonalnie wykonana. Tutaj mamy nadrukowane wszystkie wartości oraz polaryzację elementów elektronicznych. Ja już wstępnie pogrupowałem sobie wszystkie te elementy, zmierzyłem wartość rezystancji rezystorów i mogę przystąpić do y, montażu. Co będzie mi potrzebne do zmontowania, oprócz tych elementów, które są w zestawie? Przede wszystkim konieczna jest lutownica lub stacja lutownicza. Ja wykorzystam to, co ciągle promuję, lutownicę S L dwadzieścia E S D z grotem stożkowym. Ustawiona temperatura około trzystu stopni Celsjusza. Cyna o średnicy siedem dziesiątych milimetra i szczypce tnące boczne, tak zwane obcinarki, do przycięcia wyprowadzeń tych elementów elektronicznych. Tradycyjnie rozpoczynamy montaż od elementów znajdujących się najniżej na płytce drukowanej i mamy cztery różne wartości rezystorów. Ja już wcześniej zmierzyłem ich rezystancję i teraz należy odpowiednio je umiejscowić w płytce drukowanej. Na pierwszy rzut pójdą trzy rezystory o wartości stu kiloohmów. Ściągamy tą y, tekturową ten pasek, formujemy wyprowadzenia w palcach i na płytce drukowanej w miejscach, które mamy opisane jako sto K, czyli skrót od stu kiloohmów, tutaj, tutaj i tutaj wkładamy do płytki drukowanej. Polaryzacja w przypadku rezystorów nie ma znaczenia, czy włożymy w ten sposób, czy w ten. Jest to element pasywny i wystarczy tylko go włożyć do płytki drukowanej.
Mam włożone te trzy rezystory i mogę je przylutować, ale żeby troszeczkę przyspieszyć, włożę pozostałe wartości, oczywiście zwracając szczególną uwagę na te nadrukowane wartości elementów. Początkujący elektronicy mogą wykonać to lutowanie etapami, wkładając kolejno poszczególne wartości rezystorów, do czego zachęcam. Wszystkie rezystory umieszczone są już na swoich miejscach, a więc obracam płytkę drukowaną i przystępuję do przylutowania wyprowadzeń. Tradycyjnie przykładam grot lutowniczy do punktu lutowniczego, chwilkę odczekuję i dokładam cynę. I postępuję tak samo z pozostałymi elementami. Zostały przylutowane wyprowadzenia, błyszczą się, a więc jest to oznaka, że jest, nie ma tak zwanego zimnego lutu, a więc mogę teraz odciąć te wyprowadzenia przy pomocy tych obcinarek. Kolejne elementy, jeżeli chodzi o wysokość, to są kondensatory ceramiczne. Mamy tutaj dwa kondensatory, które mają nadrukowany napis sto cztery, czyli to jest sto nanofaradów. I takie same wartości mamy przypisane na płytce drukowanej, a więc tu kondensator C jeden sto cztery, czyli sto nanofarady oraz w drugim miejscu, które jest tutaj poniżej, C dwa też. Te kondensatory ceramiczne są to kondensatory, których polaryzacja jest nieważna, a więc możemy w dowolny sposób je włożyć. Ewentualnie można w ten sposób zawsze włożyć te kondensatory, aby po zamontowaniu wszystkich elementów można było zobaczyć nadrukowany symbol na ich obudowie.
Ostatni kondensator ceramiczny z napisem sto dwa i on jest tutaj w tym oto miejscu jako opisany jako C trzy i przylutujemy go. W tej chwili proponuję przylutować to gniazdo pod y, wtyk jack do słuchawek, ponieważ wydaje mi się, że ono będzie miało w kolejności najniższy profil. W tej chwili proponuję zamontować cztery tranzystory. Tutaj należy zwrócić uwagę, że na szczęście mamy cztery tranzystory o tym samym symbolu, czyli S dziewięć tysięcy czternaście i musimy je odpowiednio włożyć do płytki drukowanej. Tutaj ta obudowa to jest T O dziewięćdziesiąt dwa, ona jest półokrągła. Tu mamy takie sfazowanie, ścięcie i zwróćmy uwagę, że na płytce drukowanej też mamy obrys tych obudów i wkładamy te tranzystory. Tranzystory są przylutowane, a więc odcinamy wyprowadzenia. Następnie mamy trzy kondensatory elektrolityczne. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na ich odpowiednią polaryzację. Na obudowie cylindrycznej kondensatora mamy nadrukowany minus, a dłuższe wyprowadzenie to jest plus. Na płytce drukowanej mamy zaznaczone, y, odpowiednią polaryzację w tym oto miejscu. Może zróbmy najpierw w tym oto miejscu mamy zaznaczony plus, a zakreskowany obszar to jest minus. I mamy odpowiednio sto mikrofaradów, dziesięć mikrofaradów i dziesięć. A więc jeden kondensator, tutaj mam w dłoni sto mikrofaradów, sto mikrofaradów, a więc włożę w to miejsce, zwracając oczywiście uwagę na odpowiednią polaryzację, i dwa pozostałe dziesięć mikrofaradów, również zwracając uwagę na polaryzację tego elementu elektronicznego.
W tej chwili mogę przylutować dwa złącza śrubowe do przykręcenia przewodów w ten oto sposób, aby można było przykręcić te przewody. Ostatni element, który należy przylutować, to jest potencjometr. Będzie to ukoronowanie naszej pracy. Będzie on odpowiedzialny za regulację siły głosu słuchawek zgodnie z tym opisem. Wszystkie elementy zestawu zostały już przylutowane. Jeszcze raz można rzucić okiem. Tak wygląda zestaw po zmontowaniu. I przystępujemy do jego przetestowania. Przygotowałem już proste stanowisko do przetestowania generatora, który przed chwilką zmontowałem. Mam zasilacz R P S trzy tysiące pięć D B z ustawionym napięciem dwunastu woltów i od, zwracając uwagę na odpowiednią polaryzację, podłączymy zasilanie. A więc czarny przewód to jest masa, plus to jest zasilanie. Przykręćmy teraz te przewody. Są przykręcone i w pierwszym rzędzie przetestujmy działanie tego zestawu na słuchawkach. A więc mamy standardowe gniazdo jack i od razu jest słyszalny jakiś dźwięk. Tutaj mój mikrofon przyłożę między słuchawki i z pewnością już teraz Państwo słyszycie, jaki jest dźwięk wydawany. I teraz zobaczmy, jak będzie zachowywał się ten potencjometr. Skręćmy tę siłę głosu do minima, do minimum i reguluję w górę. Jest słyszalny, tutaj ja słyszę z odległości około pięćdziesięciu centymetrów, że jest słychać.
Było słyszalny ten biały szum i przy ustawieniu potencjometru do regulacji siły głosu na wzmocnienie powyżej połowy, to nawet było słychać, że następuje zmiana częstotliwości tego szumu białego i są duże zniekształcenia. Żeby to jeszcze bardziej zobrazować lepiej, wykorzystajmy to drugie wyjście i podłączymy się do wejścia oscyloskopu. Mam tutaj poprzez specjalną przejściówkę B N C podłączymy oscyloskop, żeby zaobserwować kształt generowanego przebiegu. Od razu widać, że coś się pojawiło na oscyloskopie. Ustawmy ten potencjometr mniej więcej w połowie i widać oraz słychać, że jest generowany jakiś sygnał i zaobserwujmy, jak się on zachowuje, gdy regulujemy tę amplitudę. Dopiero poniżej grubo połowy ten przebieg przypomina szum biały, a więc tutaj było widoczne, na chwilkę wyłączę, aha, już gdy wyłączę, przesuńmy troszeczkę ten przebieg i tutaj były widoczne pomiary automatyczne, ale dobra, uruchomimy pomiary napięcia i tutaj mamy właśnie sygnał, gdy wyjściowy jest w okolicach jednego wolta wartości międzyszczytowej, to ten dźwięk swoim szumem i kształtem przypomina dźwięk biały. W momencie, gdy zwiększamy tą siłę głosu, to co widać, ten generator przechodzi nam raczej w działanie jako sygnał zniekształcony prostokąta. I to by było tyle, jeżeli chodzi o sam ten generator. Mam nadzieję, że materiał był pomocny. Zapraszam do skorzystania z oferty firmy gotronik kropka p l i dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.